Pokazujemy, jak żyli ludzie w średniowieczu. Zbudowaliśmy całą osadę wczesnośredniowieczną. Mamy ponad 40 namiotów. Mamy 15 wiat, które są robione rekonstrukcyjnie, więc tak rzeczywiście te wiaty wyglądały we wczesnym średniowieczu. I pokazujemy, jak ludzie żyli. Ponadto o 13:30 zaczynamy bitwy morskie. Będą cztery bitwy morskie, będzie desant później z łodzi na ląd. Barbarzyńcy przypłyną i będą chcieli podbić tutaj osadę. Z kolei osadnicy będą chcieli ją obronić. Więc bitwy z wody przenosimy na plażę i wtedy do godziny 17, 17:30 będziemy się bić na plaży. Mamy w stowarzyszeniu członków, którzy budują łodzie. Mamy szkutników, którzy no, się tym zajmują, to ich pasjonuje. To jest przede wszystkim nasza pasja. My mamy organizację non-profit, nie mamy żadnych zysków z tego tytułu. Stowarzyszenie całe swoje środki, które tylko mamy, wkładamy w to przedsięwzięcie. Ale ponadto robimy również inne rzeczy. Bawimy się trochę w sport, robimy całkiem inne rzeczy i chcemy też w przyszłości, w przyszłym roku chcemy zrobić inscenizację morderstwa świętego Wojciecha. Chcemy tutaj jakiegoś znaleźć ochotnika, który z przyjemnością zostanie poćwiartowany.
Myślę, że w X wieku ludzie pracowali, wytwarzali przeróżne przedmioty, zresztą jak tu widać na innych stoiskach, i podróżowali, żeby je sprzedać. Całą zimę na przykład pracowali, produkowali, wytwarzali, a następnie udawali się w lecie na targowiska w różne miejsca świata, między innymi Powiedzmy cztery takie główne, które istniały, to było w Danii Ribe, w Szwecji dzisiejszej Birka i trzecie takie na przykład Hedeby i czwarte na pewno Wolin w dzisiejszej Polsce. Tam były duże targowiska i tam jechali, oczywiście to nie był wyjazd taki jak dzisiaj, że wsiada samochód, za 8 godzin się tam jest i można wrócić do domu za 2 dni. Wyprawa trwała często właśnie całe lato, więc oni jechali na targowiska, na tym targowiskach rozstawiali właśnie powiedzmy między innymi taki namiot, czy 1, czy 2, czy 5 i w tych namiotach produkowali swoje wyroby, sprzedawali i po prostu całe lato w ten sposób to się odbywało.
Jestem mincerzem, czyli zajmuję się produkcją monet.
4,
Prezentujemy tutaj dzieciom, jak tworzono monety w dawnych czasach.
5, szybciej. No niestety nie udało się. To nie takie proste. Ale nagroda pocieszenia będzie. Staś, tak? Staś. A tą kreskę jeszcze widać?
Jak widać, produkcja jest bardzo prosta i w ten oto sposób powstaje moneta. Awers
Dobra, zaczynamy.
i rewers.
Ja jestem tutaj drugi raz ogólnie, bo ja...
Się podoba?
Super impreza. Kameralna, dobrze jakościowo wszystko jest zrobione, nie ma żadnych...
A z waszych obserwacji, jak jeździcie po tego typu właśnie imprezach, ludzie są zainteresowani taką tematyką wczesnośredniowieczną?
Oczywiście, tak. W większości przypadków imprezy są dotowane z środków gminnych, tak? Promocja miejscowości, no i też jakaś atrakcja dla lokalsów albo też turystów.
Reprezentuję grupę odtwórców rzemiosł dawnych Osada Krajeńska. Przyjechaliśmy tutaj rodzinnie nad jezioro w Kikole po to, żeby zaprezentować dwa rzemiosła. Jedno z nich to wyrób naczyń drewnianych, a drugie to wyrabianie instrumentów zwanych bębnami. Obecnie uczestniczymy w manewrach naszą najmniejszą jednostką pływającą, dłubanką, zrobioną z jednego kawałka pnia, metodą ciosania narzędziami z epoki. No, jak widać, sprawdza się w terenie. Można śmiało wyskoczyć na rybki.
Tutaj przyjechałem gościnnie popatrzeć.
Także no nie jestem z żadnej z tych grup tutaj.
Podoba się panu na tym festiwalu?
Sympatyzuję, o może tak. Bardzo mi się podoba. Jestem trzeci raz w sumie, także
A z pana obserwacji właśnie ta sztuka wczesnośredniowieczna zyskuje w Polsce zainteresowanie?
wydaje mi się, że tak, że z biegiem lat coraz większe nawet.